Witam serdecznie na dzisiejszej konferencji. Na początku chciałbym się wytłumaczyć z nieobecności posła Stanisława Wziątka, który dzisiaj po prostu nie mógł tutaj ze względów komunikacyjnych do nas dotrzeć, także serdecznie przepraszam, ale bardzo serdecznie chciałbym powitać kandydata na prezydenta Stanisława Ostaszewskiego, a przepraszam, Adama Ostaszewskiego,
Adama Ostaszewskiego.
Stanisław ponoć nie dojechał.
Stanisław nie dojechał, panią Krystynę Kościńską oraz szczególnie chciałbym powitać młodych tutaj, młode panie, które pierwszy raz biorą udział w konferencji, panią Adelinę Rajską, Adriannę Sobczuk, Piotra Sikorskiego, to przedstawiciele naszej młodzieżówki. Witam serdecznie Marię Hołodowską-Gos, Tomek Szulc, no i moja skromna osoba Robert Kaczmarek, szef sztabu. Pozwoliliśmy sobie Państwa zaprosić dzisiaj, aby zaprezentować dwa takie główne tematy naszej konferencji. Pierwsza to podsumowanie debaty prezydenckiej, która się odbyła w bibliotece i tutaj za chwilę będziemy w szczegółach o tym mówili. I druga sprawa to sprawa grobu pana Konkolewskiego, który spoczywa na cmentarzu komunalnym w Koszalinie. I tutaj szczególnie chciałbym Państwa poprosić o nagłośnienie tej sprawy, bo myśmy robili już konferencję we wrześniu w tej sprawie. Teraz w czasie Święta Zmarłych, jak odwiedziliśmy grób, okazało się, że jest on do likwidacji i chcemy tą sprawę nagłośnić, ponieważ no, w przededniu Święta Narodowego myślę, że warto temu poświęcić większą uwagę, bo jutro pod pomnikiem padnie wiele słów o patriotyzmie, o potrzebie pamięci i tak dalej, a tutaj no, przeznacza się do likwidacji grób bohatera, takiego, który na tej ziemi poświęcił swoje życie, bohatera września, więc bardzo proszę o poświęcenie temu szczególnej uwagi ze strony Państwa. Ja ze swojej strony dziękuję i poproszę tutaj już o szczegóły pana Adama Ostaszewskiego.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jeszcze raz przepraszam za nieobecność pana posła Wziątka, ale odwołano mu dwa samoloty wczoraj wieczorem. Miał wylecieć z Warszawy. Wczorajszy lot był odwołany z uwagi na mgłę w Szczecinie i dzisiejszy poranny lot, ale obiecał, że jeszcze na pewno w tym tygodniu spotka się z Państwem i przekaże swoje uwagi, swoje spostrzeżenia co do kampanii wyborczej, kampanii samorządowej. Szanowni Państwo, w piątek odbyła się debata dwóch kandydatów na prezydenta naszego miasta, Adama Ostaszewskiego oraz Piotra Jedlińskiego. I pozwólcie Państwo, że korzystając z tej okazji podziękuję wszystkim mieszkańcom naszego miasta, którzy wzięli udział w debacie. Było ich bardzo dużo. Zainteresowanie przeszło nasze najśmielsze oczekiwania. Świadczy to o tym, że mieszkańcy chcą i interesują się tym, co się dzieje w Koszalinie i chcą świadomie oddać swój głos. Dziękuję też Państwu jako przedstawicielom mediów za obecność i za relacjonowanie, a szczególnie dziękuję, proszę Pani Mirku przekazać Pani Annie Popławskiej jeszcze raz szczególne podziękowania za tak świetne, sprawne i merytoryczne przeprowadzenie debaty. Dziękuję też szczególnie telewizji Max za nagranie tej debaty i za to, że będzie ona dzisiaj upubliczniona. Dzięki temu dotrze ona do szerszego spektrum mieszkańców naszego miasta. No i dziękuję także wszystkim tym, którzy byli obecni i relacjonowali przebieg tej debaty. Szanowni Państwo, debata była udana, taka jest moja ocena, była merytoryczna i spokojna, ale była także żywa. Pokazaliśmy, że można spierać się na argumenty, a nie spierać się personalnie. Pokazaliśmy jako Sojusz Lewicy Demokratycznej alternatywę. Nie będziemy wykłócać się tak, jak to robią oni, a mówiąc oni, myślę o obozie obecnego prezydenta i Platformie Obywatelskiej oraz przedstawicieli przegranego z poprzedniej kampanii kandydata na prezydenta. Ten czteroletni spór personalny jest nikomu niepotrzebny. Można to robić inaczej. Można dyskutować, można przedstawiać swoje propozycje, można przedstawiać swoje opinie, przekonując do tego spokojnie mieszkańców, przekonując do tego wyborców, a nie sięgając po jakieś nieuczciwe, personalne czy inne chwyty. Pokazaliśmy, że tak naprawdę w Koszalinie nie ma innej alternatywy niż kandydatki i kandydaci SLD Lewica Razem. To my jesteśmy przyszłością, to my pokazujemy tą prawdziwą społeczną twarz, to my mamy najlepszy program i najlepszych kandydatki i kandydatów. I dlatego po raz kolejny, tak jak zrobiłem to w bibliotece na zakończenie debaty, chciałbym zaapelować. Głosujcie Państwo na kandydatki i kandydatów SLD Lewica Razem. Mamy najlepszy program, najlepszych ludzi godnych zaufania, najlepszych, którzy są do wyboru. To my jesteśmy przyszłością i my będziemy najlepiej w możliwy sposób zarządzać i kierować sprawami naszego miasta. My nie zrobimy tak, jak to doradził prezydent Piotr Jedliński w czasie debaty. Nie wyprowadzimy się do innej gminy, gdzie podobno jest drożej. My zostaniemy w Koszalinie i będziemy tu pracować, tu żyć i z Koszalinem wiążemy swoją przyszłość. No ale jak pokazują wypadki z ostatnich dni i przekazy medialne, nie dla wszystkich jest drogo. Jest taki jeden przypadek w Koszalinie, gdzie jest bardzo tanio. To jest przetarg na restaurację i obsługę budynku, nowo wybudowanego budynku przed ratuszem. Otóż doniesienia medialne mówią o tym, że w środę ma się odbyć przetarg z ceną wywoławczą około 5600 zł za najem całego budynku. Proszę Państwa, to jest ponad 800 metrów kwadratowych. To wychodzi około 6,50 czy więcej, czy niedużo więcej za metr kwadratowy. No, ja się pytam, na podstawie jakich danych i jakich przesłanek ustalono tak niski czynsz? Ja mam sam biuro w centrum miasta i wiem, ile płacę. No po prostu to jest coś niewyobrażalnego, że tak tanio puszcza się tak wielki budynek, jeszcze wyposażony, gdzie miasto włożyło w wyposażenie tego budynku kilkaset tysięcy złotych.
To po prostu jest dla mnie coś niewyobrażalnego i na pewno tego tak nie zostawimy i będziemy domagali się w tej sprawie wyjaśnień, a jeżeli one będą niewystarczające, to podejmiemy dalsze kroki prawem przewidziane, żeby tą sprawę do końca wyjaśnić, bo możemy domniemywać, że tutaj możemy mieć do czynienia z niegospodarnością. Jeżeli tak tanio jest tak niska cena wywoławcza za najem budynku, to pytanie, w jaki sposób włodarze naszego miasta gospodarzą naszym mieniem komunalnym. I to pokazuje, ten problem pokazuje między innymi to, w jaki sposób zagospodarowano cały plac przed ratuszem. Mamy naprawdę wspaniałą fontannę. Ona już działa, widzimy ją w nocy, świetnie pracuje i pomyślmy sobie, jak wspaniale na tle tej fontanny wyglądałby pomnik Byliśmy, jesteśmy, będziemy. Wyobraźmy sobie, jakby on wyglądał na tle tej gry świateł, tej muzyki, jakby to wspaniale wyglądało. Zamiast tego mamy ohydny klocek, który tylko szpeci, który jest tam całkowicie niepotrzebny. Kolega już mówił o grobie porucznika Józefa Kąkolewskiego, także w tej sprawie no mogę tylko wyrazić swój smutek, że władze naszego miasta dużo mówią o patriotyzmie, dużo mówią o przywiązaniu, o tym, jak kochają nasze miasto, ale warto byłoby, żeby ta miłość przełożyła się też w szacunek do wszystkich bohaterów. Bohaterów Września i pionierów, którzy spoczywają na naszym cmentarzu. Ale o tym wypowie już się bliżej pan Piotr Sikorski. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, tytułem uzupełnienia tego, co już zdążył powiedzieć pan Robert Kaczmarek, chciałbym wskazać, że z okazji rocznicy wybuchu II wojny światowej w dniu 1 września Federacja Młodych Socjaldemokratów przeprowadziła akcję uprzątnięcia zapomnianego przez władze miasta nagrobku porucznika Józefa Kąkolewskiego, dowódcy jednego z oddziałów Czerwonych Kosynierów, którzy walczyli w 1939 roku we wrześniu z okupantem niemieckim na terenie Gdyni Oksywia. Tymczasem dostrzegliśmy ostatnio, że nagrobek ten jest przeznaczony do likwidacji. Dla nas, młodych ludzi, jest to zupełnie niezrozumiałe, wręcz haniebne, że władze miasta zupełnie nie zależy na dbałości o pomniki historii na terenie Koszalina. Stąd też w porozumieniu z posłem Stanisławem Ziątkiem ustaliliśmy, że uiścimy stosowną opłatę, która pozwoli na dalsze istnienie nagrobku. Jest to nasz wyraźny sprzeciw wobec praktyki przenoszenia pomników historii z miejsca na miejsce, czy też po prostu ich likwidacji. Dziękuję bardzo.
Ale dlaczego pan sądzi, że to miasto zaniedbuje? Przecież to niestety ktoś jest odpowiedzialny za ten grób i jeżeli ta opłata by tak nie jest przedłużona, no to grób jest do likwidacji, czy ten, czy inny. I trudno, żeby miasto tak pilnowało każdego grobu.
Proszę Panią, to jest... Zaakcentowałem, że jest to pewne miejsce symbolu, jest to bohater narodowy, człowiek, który walczył za wolność Polski, przelewał za nią krew. W związku z tym władze miasta powinny dołożyć szczególnej staranności, aby takie miejsca były pamiętane.
Czyją?
Nawiązując do tego pytania,
Jaka to jest kwota opłaty za to, żeby przedłużyć ten grób?
znaczy sprawdzimy to, bo niestety dzisiaj są około 500 zł.
Około 500 zł.
Biuro jest zamknięte, w środę to...
1000 zł.
Bo ja wiem, że to nie są duże pieniądze.
Dokładnie, dlatego odpowiadając na Państwa pytanie, na Pani pytanie, gdybym był prezydentem i dotarłaby do mnie taka informacja, a nakazywałbym sprawdzanie takich informacji, bym poszedł, wyjął pieniądze z kieszeni i zapłacił za przedłużenie grobu.
Panie Adamie, a mogę jeszcze dowiedzieć jednej rzeczy?
Może...
No, tylko króciutkie, bo pan mówił, że jeśli nie otrzymacie stosownych wyjaśnień co do dzierżawy tego budynku nowego, to możecie podjąć inne kroki przewidziane prawem. Jakie to są kroki?
No, jest cały wachlarz tych kroków.
Ale no pierwszy na przykład.
Na przykład skierowanie zawiadomienia do NIK-u o przeprowadzenie kontroli doraźnej w tej sprawie, żeby sprawdzić, czy mamy do czynienia z niegospodarnością.
Z niegospodarnością. Mhm.
Właśnie a
Przepraszam jeszcze.
Nie, żeby skończyć już ten klocek, powiedzmy, który mamy przed ratuszem.
Dobrze, to już Dobrze.
Ale czy, bo mówi się, że to jest ustawiony przetarg, tak? Że już tak naprawdę wiadomo, myślę, że wiele osób z nas mogłoby to nazwisko czy te nazwiska wymienić, kto wygra ten przetarg. Czy pan uważa, że to jest ustawiony, że jest jakiś deal?
Pani redaktor, nie mam żadnych informacji na ten temat, dlatego oczekujemy na wyjaśnienia. Jeżeli będą niewystarczające, skierujemy do odpowiednich instytucji wnioski o dalsze ich sprawdzanie. Nie rzucamy oskarżeń, bo po prostu nie mamy na ten temat żadnych takich sprawdzonych dowodów i danych.
Papieru.
To jeżeli nie ma pytań, to może jeszcze pani Krystyna Kocińska.
Szanowni Państwo, może tak dosyć dużo różnych tematów, ale ja to wystąpię jako jeszcze radna do 20 listopada, bo tak się kończy kadencja. I po pierwsze, kontynuując może temat rynku, chcę zwrócić uwagę, pewnie Państwo o tym wiedzą, ale warto to zaakcentować, że formalnie rynek i ta inwestycja nie został oddany do użytku.
Odebrane.
Nie został odebrany, tak? Nie został przyjęty, nie było oficjalnego otwarcia. Zapewniam Państwa, i Państwo myślę, że mają tę świadomość, że gdyby wszystkie warunki proceduralne były spełnione, to by się to odbyło z ogromną pompą. Dzisiaj wygląda to tak. Nie chcąc nikogo obrażać, nie użyję słowa niewłaściwego, powiem ładnie. Puszczenie wody z fontanny po to, żeby mieszkańców, że tak powiem, napompować radością przed wyborami, że oto, prawda, już coś rusza. Ogłoszenie przetargu po to, żeby już to wszystko ruszyło. Ale tak naprawdę ta betonowa pustynia jest ciągle jeszcze nieotwarta, nieoddana do końca do użytkowania. Czy Państwo wiedzą dlaczego?
No proszę nam powiedzieć.
No ja przypuszczam, tak, bo też nie mam dowodów na to, bo dotarcia, zwłaszcza pod koniec kadencji przez radną opozycji jakichkolwiek materiałów jest niezwykle utrudnione. Ja przypuszczam, że w związku z tym, że było to dofinansowane z pieniędzy unijnych, a procedury rozliczenia z Urzędem Marszałkowskim są nieco bardziej skomplikowane niż procedury rozliczeń wynikających z zainwestowania pieniędzy własnych, tak, z budżetu miasta. Więc po prostu nie ma takiej możliwości. Tam trzeba całe tony papierów, nie tylko na 5 tysięcy, ale i na większą kwotę, może odwrotnie. Na tą większą trzeba bardzo dużo, nawet tak jak na 5 tysięcy, bo mi to ktoś niedawno pokazywał, też nie mniejszy plik dokumentów. Więc jakby człowiek nawet nie chciał interpretować tych poczynań w kategoriach politycznych, w kategoriach kampanii wyborczej, no to nie da się tego po prostu nie zrobić, tak? Tak to wygląda. No, powiedziałam o mieszkańcach, prawda, których się chce jakoś tam przyciągnąć. Coś pogra, coś zaświeci, coś popłynie, prawda, muzyczka jakaś i fajnie, tłum się zbierze i jest okej. Bałam się, wiecie Państwo, że jak zobaczyłam, że ta fontanna jest puszczona w odbioru formalnego i otwarcia nie ma, że za chwilę jeszcze w niedokończone mury Domu Pomocy Społecznej na Morskiej wprowadzą kilku mieszkańców, wezmą wstęgi i sami faceci, bo zwykle tak jest, będą te wstęgi po prostu przecinać. Tak zresztą podobno, mówię podobno, ponieważ też nie mam dowodów na to, ale jak to mówią, ćwierkają wróble, było z oddaniem budynku na ulicy Modrzejewskiej. W świetle kamer, prawda, przy mikrofonach wszystkich mediów, w obecności państwa również, ściągając radnych, co się nigdy nie zdarzało, żeby radni oddawali klucze. No w ogóle to był jakiś ewenement. Oczywiście radni jakiej opcji? No radni, wiadomo, opcji rządzącej. Jedynej słusznej. Klucze oddane, po czym jak fama niesie i wróble ćwierkają, następnego dnia te klucze zostały zabrane, ponieważ nie było formalnego odbioru. Więc jeżeli się robi taki cyrk i my nie mamy możliwości również jako opozycja jeszcze przez chwilę, tak, ale również nawet jako kandydaci na radnych przyszłych, jakby zainterweniowania i nagłośnienia tego, bo państwo są tylko taką, dają nam tylko taką możliwość, ale to powiem, że no, sytuacja jest dosyć patowa, tak? Mam nadzieję, że jednak większość tych informacji, bo my o tym mówimy, dotrze do mieszkańców i mieszkańcy, choćby na podstawie tych trzech przykładów, które podałam, w sposób obiektywny, ale i krytyczny ocenią te działania i te postępowania. I to tyle. Jak będą pytania, to proszę bardzo.
Do pana Adama. Panie Adamie, To takie znaczy te wyjaśnienia do prezydenta, do ratusza a propos tego, co tam z tą budowlą, to państwo wystąpią jako klub radnych SLD, czy jako...
Teraz już jest koniec kadencji, pani redaktor, także apelujemy za państwa pośrednictwem o wyjaśnienia.
No właśnie, czyli jako...
Jeżeli to się nie stanie, no to już no, siłą rzeczy po wyborach już nowy klub radnych, nowi nasi przedstawiciele będą rozliczać
Ale ja przepraszam, ale
Czyli żadnego...
tą władzę, która ustąpiła.
Czyli rozumiem, że żadnego pisma państwo nie piszą, jakoś nie...
Bo ta władza, mamy nadzieję, że ustąpi.
to znaczy, ja myślę, bo myśmy rozmawiali, że poczekamy chwilę.
Żadnych...
Jest taki akurat, to jest dzisiaj taki dzień pomiędzy wolnymi i jest przetarg w środę, zobaczymy.
Tak. Jest przetarg w środę. Mhm.
Natomiast ja myślę, że klub nie jest jedynym podmiotem, tak? Nie jedynym gremium, które taką moc ma i nie trzeba być radnym, trzeba być mieszkańcem, żeby się o to zapytać i możemy to jako formacja również SLD zrobić i nie ma tutaj problemu żadnego.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Mhm. A czy po wyborach ewentualnie, no właśnie, na jaki wynik pan liczy w wyborach?
Na zwycięstwo. To jest najkrótsza odpowiedź, jaka może być. Mamy tyle wspaniałych kandydatek i 14, 15.
Czyli prezydent i ilu radnych?
Tak, poważnie?
Poważnie. Walczy się po to, żeby wygrać, żeby osiągnąć takie zwycięstwo, żeby samodzielnie rządzić, ewentualnie żeby sobie dobierać koalicjanta, żebyśmy to my dobierali koalicjanta.
No tak, bo ostatni gryzą psy, no.
No właśnie, a kogo by pan sobie, taki wymarzony koalicjant to jaki?
A kto? A kto by był koalicjantem?
No ten, który zaakceptuje nasz program. To jest taka odpowiedź, nie będę tutaj zwracał się.
A jest taki?
No to proszę już ich się pytać. Kto jest za tym, żeby zaakceptować ten program, który jest zawarty w tej książeczce Koszalin Społeczny, Lepszy, Demokratyczny.
Będzie wola współpracy z opozycją?
Będziemy współpracować z tymi formacjami, z tymi ludźmi, którzy zaakceptują ten program, który jest zawarty w tej książeczce, który przedstawialiśmy przez całą kampanię i przez cały ostatni rok.
Ale proszę Państwa, ja myślę, jeżeli mogę, na poziomie lokalnym to mamy takie sytuacje, ja już jestem zbyt długo radną, żebym tego nie widziała, że okazuje się, zresztą na poziomie centralnym również to widać, że partia środka liberalna wtedy, kiedy trzeba, staje się partią lewicową. Jak trzeba się przypodobać innej stronie, staje się partią prawicową. I jest tak naprawdę, zacierają się te różnice, bo przecież na poziomie lokalnym tych spraw, które mieszkańców dotyczą, które mają stanowić o poprawie jakości życia, jest tyle wspólnych, że no to jest tylko kwestia, powiedzmy sobie, pewnej weryfikacji i modyfikacji programu i stawiania priorytetów, które no, dla mieszkańców będą najważniejsze.
Oczywiście, no, w programie.
I myślę, że wiele jest takich możliwości, wariantów i opcji pozwalających na to, żeby program w zdecydowanej części również i nasz realizować.
Mhm. Jeszcze chciałam zapytać, jak ta kampania teraz, te ostatnie dni, jak będzie wyglądała, jaki państwo mają pomysł i pan jako taki kandydat na prezydenta, jak pan będzie...
Może to już szef kampanii niech odpowie, bo znaczy ja jako kandydat na prezydenta jestem wśród ludzi, byłem wśród ludzi, mamy przewidziane jeszcze 3 debaty, między innymi w TVP Szczecin w piątek, także ta aktywność będzie zwrócona do ludzi, będziemy wśród ludzi, no a ja będę aktywny także na tych innych polach, w rozmowie też, w debatach z innymi kandydatami.
Jak sprinter na ostatniej prostej.
Ale już o szczegółach może
Ale wśród ludzi to jak pan jest wśród ludzi?
Ale
to już może w kampanii
Chodzi pan po domach
jeżeli pan
odpowiem, tak?
czy po ulicy?
pozwoli, to już odpowiem. Wie Państwo, prowadzimy tą kampanię, tak jak zapowiedziałem wcześniej, wśród mieszkańców i to jest często metoda taka, że chodzimy od mieszkania do mieszkania. Pan Adam Ostaszewski jest w zasadzie jedynym kandydatem, który chodzi do mieszkańców właśnie w ten sposób, przekonując, namawiając. Kończąc dzisiejszą
No prawda, ja ci to mówię.
konferencję, jedziemy właśnie zaraz do miasta, żeby ustawić miejsca, gdzie będziemy się spotykali z mieszkańcami, gdzie będziemy wręczali program naszej partii i gdzie będziemy przekonywali do swoich racji. Także jesteśmy cały czas wśród mieszkańców.
Panie Adamie, już na koniec, gdyby pan zechciał podsumować trwającą kampanię, czy jest taka, jak pan sobie wyobrażał, jest jakaś taka drapieżna, spokojna, merytoryczna, jaka jest?
Znaczy, z naszej strony jest na pewno merytoryczna. Inne komitety wyborcze próbują, szczególnie jeden z komitetów, prowadzić takie zamieszanie, że to są atakowani, że ich banery są zrywane jakoś specjalnie. To jest bzdura. No, banery wszystkich komitetów, w tym nasz, ja osobiście widziałem jeden z pani Krystyny banerów zerwany ostatnio. To po prostu jest zwykła chuliganerka, która nie ma nic wspólnego.
W jakim mundurze?
Mam nadzieję, że to nie ma nic wspólnego z walką polityczną. To jest zwykła chuliganerka, którą trzeba potępiać. No ale to jest, z naszej strony jest na pewno kampania merytoryczna, jest to debata programowa i kampania, określimy mianem odważna. Czego dowodem jest to, że w piątek stanąłem twarzą w twarz z urzędującym prezydentem. Inni kandydaci bali się tego, mimo tego, że przez 4 lata działali, tego nie zrobili, a tylko my jako SLD Lewica Razem odważyliśmy się stanąć twarzą w twarz i z panem prezydentem obecnym jeszcze sprawy naszego miasta przedyskutować i pokazać alternatywę na przyszłość.
Panie Adamie, pan nie miał się czego bać. Obawiać.
No ja nie, ja się nie bałem, dlatego mówię, inni się bali, bo przez 4 lata do takiej debaty między żadnymi innymi liderami innych ugrupowań a prezydentem nie doszło.
No właśnie.
Tak poza protokołem to chciałam tylko Państwu powiedzieć, że tak naprawdę o tym, co tutaj pani Justyna pytała, jak ta kampania wyglądała i pewne wnioski z niej i takie ciekawe spostrzeżenia, to wiecie, kto może dać? Młodzi ludzie. Ada, która jest maturzystką, tak? Adelina, która no, ma tam, prawda, 20 parę lat, Rajska zresztą, piękne nazwisko, tak? Piotr, którego już Państwo znali, Tomek, Robert. Oni startują pierwszy raz i oni oczywiście w porozumieniu tutaj z nami wybrali takie formy komunikowania się bezpośredniego, bo no nieznane są ich nazwiska, więc muszą działać. I zwracam uwagę na jedno. My nie mamy ministrów na listach, tak, na pierwszej pozycji, tylko po to, żeby zebrali głosy i potem bach, ten mandat oddali, tak? To są ludzie i wierzymy w to mocno, bo ich doświadczenia do dzisiaj z tych kontaktów, z chodzenia po domach i z ludźmi są, powiem, dobre. I oni się nie zniechęcali, nawet widząc te wyniki sondaży, które No jakieś są takie, jakie są, prawda, zobaczymy, bo się pojawił również kontrsondaż. Chodzą i powiem, że jak się z nimi rozmawia, to serce rośnie.
Dokładnie, a wczorajsze zainteresowanie naszym namiotem na giełdzie było tak wielkie, że przedstawiciele z innych komitetów patrzyli na nas po prostu z zazdrością.
Zabrakło ulotek.
Zabrakło ulotek, zabrakło materiałów, musieliśmy dowozić.
Nie.
Naprawdę bardzo dużo osób do nas przychodziło, gratulowało debaty, w czym mi było bardzo miło, bo widziało już bardzo dużo ludzi w internecie.
Czyli może dobrze, że ten sondaż się pojawił.
Był przecież już cały zapis debaty był upubliczniony w internecie, także no, walczymy do końca.
Ja mam jeszcze pytanie do pani Krystyny. Bo może pani rozwinąć ten wątek taki na koniec podrzucony. Te super nazwiska osób znanych, które się pojawiają na kandydatów, taką przyszłość pani właśnie zakłada, że to jest tylko po to, żeby ściągnąć głosy, a potem oddać mandat?
Przy całej sympatii, jaką mam do tego pana, o którym mówię, którego nazwiska nie wymieniam, to chcę powiedzieć, że ja, ale myślę, że wiele osób z nas, myślę, że pani redaktor pewnie też, nie bardzo sobie wyobrażam, żeby można było pełnić funkcję wiceministra i radnego Rady Miejskiej w Koszalinie. I to według mnie w ogóle nie wchodzi w grę w tak rozważaniach tej grupy politycznej. Zatem jeśli nie, no to znaczy, że po co się startuje? Po to, żeby zrezygnować ze stanowiska wiceministra? Czy po to, żeby nabić głosów, wprowadzając ludzi no trochę w błąd, prawda? To jest nieetyczne i nieuczciwe. Tak było zresztą w poprzedniej kadencji, tak? W poprzednich wyborach. Tylko że tu wchodziło w grę stanowisko wiceprezydenta, więc można było to wytłumaczyć, bo nie było to wcześniej znane. Natomiast dzisiaj to dla mnie to jest sprawa jednoznaczna. No i myślę, że to jest właściwie jedyne takie nazwisko, które budzi wątpliwości, bo co do innych nie można się, że tak się wyrażę kolokwialnie, przyczepić, jako że kończą swoją kadencję. No i rzeczywiście no być może chcą być tylko radnymi, a potem będzie szukana dla nich posadka. To już jest odrębne zagadnienie. Natomiast tutaj nie wyobrażam sobie, żeby mogło być inaczej, żeby zrezygnowano ze stanowiska, z funkcji na poziomie centralnym na korzyść tylko bycia radnym w naszym mieście, które jest zresztą kochane przez to ugrupowanie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pięknie.
Przeze mnie było.